Uh.
Yeah. I can't help but think he's a drug dealer.
Dude, I would look. I would let him suck my dick. If I had a dick, I don't know.
Why?
Something about that look, something about those lips. If I had a penis, I'd let him suck it.
He got the the, the dick suck.
Ja pierdolę, co one gadają, ty?
O kurwa.
Tak?
No to zobaczymy.
Co mówiłeś ostatnio?
Chodź, wjedziemy na pudło teraz. Rozpierdalamy psa w trzech i wjeżdżamy na pudło.
Dobra, ale kurwa,
Zajebista taktyka, kurwa!
Mówi, kurwa, i
Ty, Labryga, kurwa, ogarnij, kurwa, jazdę. No na chuj się, kurwa, miesza.
pierdolisz, ale
Jak z moim freestyle mordo pytasz stale, a jak zaraz będę chciał, to zostaniesz kurwa moim P. I tak sobie lecę tutaj, gram sobie w C S A, a ty kurwo grasz na, na rurkach. Tak, tak, rurkach od babci Zosi, co zrobiła ci twoja matka, ta sama, która kurwa w więzieniu waliła kurwa Filipa Patka.
Lewy, lewy,
To nie jest kurwa Jezus.
Nie. Zabrakło ułamka sekundy, jakim cudem? Wy zwycięsk... Oho, Heavy God, no widzę, że...
Już jest nasz.
Heavy God.
Kurwa, już mnie męczy, że każdy mnie kurwa jebie o te płytki. Chuj, będę... W ogóle chyba będzie trzeba zakończyć w ogóle streamowanie, bo może się kurwa do tego nie nadaje. Wrócić do budowlanki, święty spokój i, i tyle.
Na hapsa. Jaki ten knopersik w moich rączkach jest malutki. W końcu powiesz mi, że kochasz. Chciałem tak myślę, Siemanko, dzisiaj będziemy oceniać najlepsze spaghetti, top dziesięć, ok, spaghetti bolognese osiem. Eee, spaghetti carbonara, no jedno z moich ulubionych, jedyneczka. I jeszcze rzeczy z McDonalda. Chicken, mm, dobry, ale wolę red chickena, także siódemka. O, cheeseburger, jedyneczka, jedyneczka. Nuggetsy, mm, czasem zjem, ale nie, to piąteczka. Eee, co tu mamy kolejnego? Big Mac. Mm. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale Big Mac, ja na przykład dla mnie to jest średniawa, nie? Ja wolę w
I podsumowała z Inspirawką, tak? Jako inna dziewczyna.
Ja uważam, że Inspirawka to jest chytra pizda. Ogólnie.
Marcin!
Chuj ci, chuj ci się należy.
Nie mów tak!
Chuj ci się należy. Odkleiłaś się, kobieto.
Możesz go wyrzucić stąd.
To jest kappa na końcu, czy nie?
To jest teraz gadanie, żeby to jest całe jego to, o czym wszystkim mówił. Po prostu powiedział to po to, żeby sobie przypodobać czatu.
Na końcu to są widzowie, widzowie biedni, którzy ciężko pracują, a nie kurwa żebrają przez internet jeszcze. Normalnie.
Cześć, chory jest Siergiej. Rezuj mnie N R D, kurwa. Chory Gusiu.
Tutaj, o Jezus Maria, nie. To ja wolę, żeby mi do dupy tam wchodzili.
Właśnie, ej, bo, bo kurde ty, będę musiał banować ludzi, co w, w, wyzywają moją koleżankę Karolinkę, ty i, i tym bardziej jej widzów. Więc ogarnijcie się, to jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest, no to wolałbyś, żeby oni dawali na WOŚP dziesięć tysięcy, czy dla rozwijającej się młodej streamerki takiej jak Karolin V? Ja uważam, że lepiej, żeby w ogóle, <clears throat> żeby ci ludzie po prostu wydawali na to, co chcą wydać kasę. Ja na przykład wolałbym, żebyście na przykład wy, widzowie, zamiast wpłacać na WOŚP powiedzmy po dziesięć tysięcy złotych, wpłacili mi dziesięć tysięcy złotych. To jest takie moje osobiste, to jest takie moje osobiste takie powiedzmy takie przemyślenie.
Dobra, Mati. Time to shine.
Jak w Fortnite.
I patera, co się dzieje?
Przełącz na trzecią osobę. Co ty w szoku jesteś? Pieniądze mi wysyłasz?
Kodak. dwadzieścia pięć złotych. Na depilator się dorzucę do...
O kurwa. <laughs> Widziałeś to ulti? O kurwa.
Nie wiem, kto to jest, pisali jakiś Oskar, mówię, nie ma problemu.
A widziałeś już...
ja Sądzę, ja sądzę, że po naszej
no. Znaczy siedzą tak samo Denis i chujopalnik, zobacz.
Ja
pierdolę. Bracia chujopalnik. Stopy mają tak samo.
Jesteście jesteście do, do walki, tak? Że w razie
Ja, ja,
nie, charakternie.
jest Walki jest...
Ten dobrze jest gówno!
Dobrze i golfy są.
Ale kurwa Mercedesa przecież.
Kurwa Mercedes.
No, jebany
Tu jest ciasno, tu jest ciasno, tu jest ciasno! Kurwa, tu jest ciasno!
Ała, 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 ała!
Jedź! Dobra, już mam skrętówę sto procent, nie?
O kurwa mać.
Kurwa, jedziesz prawo.
Kurwa mać!
Będzie tego taki, że będzie mniej streamów.
Kurczę, ja nie wiem, no mam nadzieję, że te paznokcie chociaż sobie wtedy za darmo robi, nie? Bo ja, ja też jako dziewczyna, jak widzę, że ktoś narzeka, że ma mało pieniędzy, a potem widzę, że ma na przykład przedłużane rzęsy, czy nie wiem, chodzi do fryzjera e, takiego normalnego, a nie w domu farbuje, czy właśnie ma cały czas nowe pazurki, to też, kochani, no takie pazurki potrafią kosztować sto pięćdziesiąt złotych.
Aha, chłop zrobi lethal teraz, patrzcie się. No, bym rozpierdolił to po prostu. Pięć tysięcy tur, kurwa, mogę mieć lethal, nie! Pięć pierdolonych miliardów, kurwa, tur mogę mieć lethal, nie? Za każdym razem nie, chłop na jednej karcie. No ja pierdolę, kurwa, po prostu nie wierzę, no nie wierzę, kurwa! Perfekt gra, kurwa, chłop przez dwa tysiące tur się broni jedną kartą w jedną kartę, kurwa! I mam, kurwa, same, kurwa, gówna, które wygrywały i tak grę, ale ich nie dociągnąłem. Ja pierdolę, kurwa!
Mówkę.
W sumie on jest też tak niski jak Mateusz. Dogadaliby się.
Podziesz, Elek?
No przecież mnie nie widać na tym. Wyślijcie to Tomkowi, niech se zobaczy.
Kurwa!
Przyspiesz.
Dobrze.
Dobra.
Ma to sens.
Pierdolę, strzelam w Bruce'a.
Ja nie, nie, nie było ciała w ogóle.
Taylor zapierdol Bruce'a fejkował, że loda robi. Dzięki.
O kuźwa. Tako?
No?
Tako.
Tako!
No dobra.
Ja tylko powiem, że nie było ciała, bo Time Lord go cofnął i miałem tylko przycisk. Ciała nie widziałem w ogóle. Bo tylko miałem przycisk report. Więc to jest
To jak? Ciała nie była, był report?
Szef, patrzcie.
O.
To jest jedyna chwila, kiedy siedzi koło kobiety.
No tak? Uuu, dziku.
Dziku, jaki szefu!
Widzimy cię.
Dziku ma sympatyczną partnerkę, pozdrawiam was, ładna z was para, naprawdę.
Widzimy cię.
Zobaczcie, jak kiedyś taki kurwa ulany, nie? A teraz zobaczcie, jak jakiś James Bond pierdolony, ty.
Teraz już mamy, mamy dowód. Ale że tam koleżanka siedzi, a nie jakiś kolega, to się dziwię.
Przed ciebie, co? Dzięki. A wy banan. Proszę sajem.
Ale skracamy?
It's normal question, I think, anyway. But it's better to ask about the biceps.
What?
Nic, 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 tu gadam z gościem.
Ululu. Ululu.
O Jezus Maria.
No proszę. Oni eko mają chyba, tak?
Full, full, full. Kałasznikowy. On flashował.
O.
Kładź, chuj wie gdzie, patrzę
Kurwa, odwrócony. Tatem wyszedł.
Leży, spokojnie, zamknij się, kurwa, Leszek, nie marudź.
Okno jest, okno jest, kurwa.
Jak okno, kurwa, jak?
Jest, kurwa, okno, normalnie.
No co ty jest, śmotu?
Kurwa. Gdzie?
No co ty, a gdzie, kurwa? Okno, w oknie jest na sto procent. Balonca wyszedł. O Boże, o
Ja pierdolę, nie no.
Wyzywa ludzi! Ona wyzywa ludzi! Dobra, no przyś, dobra, jednak ją jebać, no nie? Ona zaczyna wyzywać ludzi. Ciekawe, kiedy ona będzie stać dzieci na mieszkanie. Ona wyzywa w tym momencie ludzi od biednych, kurwa, dzieci i ona oczekuje, że ktoś jej wyśle pieniądze. Wyzywając ludzi od biednych dzieci. Co, kurwa?
Ej, wyjebali mnie z meczu. Co to znaczy? Dostanę minus elo?
Kim potrafisz w ogóle?
Co to jest? Co to jest? Co to kurwa jest?
Na pewno się dostanie teraz.
Pytania, pytania nie zadaję.
Bez głosu, a, a cieszysz Michę tutaj.
Bo kurwa śmieszny jesteś, kurwa.
Patrz, jak dorośli rozmawiają, kurwa, a, a nie tu się...
Ale to Ty, ale, ale
w ogóle? nie, ej, niewiele młodszy od ciebie, a ty wyglądasz lat prawie.
Co tam mówisz? Co tam Jak?
Do you speak English?
Ale ty masz tylko w głowie, ty nie masz mózgu, ty jesteś dzieckiem w głowie jeszcze, Labryga.
I'm fine, thanks.
Okej.
Ja pierdolę! I'm fine!
Ale słuchaj, goście brechtają.
Pompy. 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 Pompy.